Krzysztofa Hołowczyca przedstawiać chyba nie trzeba. Znają go wszyscy kibice sportów motorowych i nie tylko sportów motorowych, to przecież jedna z najwybitniejszych postaci polskiego sportu. I wystartowali. Doskonały start Hołowczyca. Krzysztof Hołowczyc jest liderem tego wyścigu, a więc Stefan Peterhansel będzie miał teraz bardzo trudne zadanie. Będzie miał dlatego na tym trudnym polskim ulicy. W 1987 trafił do zespołu Yamahy, gdzie zadebiutował w tym właśnie zespole, zadebiutował w rajdzie Dakaru w roku 1988, a w 1991 wygrywał jeszcze 8 Peterhanselem. A więc wszystko wskazuje na to, że Peterhansel nie da rady, tu jest kilkadziesiąt, a nawet spora różnica i